Hej!
Hej.
Witamy Was w drugiej części tagu.
Dzisiaj będą pytania bardziej o nas, ale niektóre też będą dotyczyły Star Stable.
Więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie. Czy jeździcie konno? Jeżeli tak, to ile? Tak, obie jeździmy konno, ja jeżdżę około trzech lat.
Ja około sześciu siedmiu miesięcy.
Drugie pytanie. Jakie są Wasze ulubione konie w stajni? Najwięcej trzy. I oczywiście chodzi o taką prawdziwą stajnię. E, to moja to Hipnoza, em, Alcatraz i Killer.
Mój to Alcatraz, Orkan i Killer.
<laughs> E, trzecie pytanie. Na jakich koniach najczęściej jeździcie? Ja na hipnozie raczej.
Ja na Alcatrazie.
E, czwarte pytanie. Ile macie obecnie koni na S S O? Ja mam osiemnaście.
Ja mam siedem.
E, piąte pytanie. Czy macie rodzeństwo? Ja mam starszą siostrę.
Ja mam starszego brata.
E, szóste pytanie. Czy pokażecie swoje twarze? Mm, nie planujemy. <laughs>
Kiedyś może, ale to się ustali w innych filmikach.
No. Siódme pytanie. Ile koni liczy wasza stajnia? dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, coś około tego.
No, e, oczywiście też chodzi o tą prawdziwą stajnię.
No.
E, ósme pytanie. Jaki jest wasz najnowszy koń na S S O? Właśnie specjalnie na nie usiadłyśmy, chociaż i tak na nich byłyśmy. Są to oczywiście najnowsze konie American Quarter Horse i są one przecudowne i właśnie stoją.
Yy, tak, i jeszcze coś. Jesteśmy tak samo ubrane, tylko że inne kolory.
Bo właśnie taka, y, dzisiaj chciałyśmy zmienić sobie wygląd, bo jak z poprzednich filmików możecie wywnioskować, ja raczej się ubieram na czarno, więc postanowiłam pójść w róż, a Wera w niebieski, bo <laughs> i nasze konie też są ubrane na takie kolory, więc jesteśmy takimi bliźniaczkami, tylko inne kolory.
No.
<laughs> E, dziewiąte pytanie, jaki, y, jaki jest wasz ulubiony koń? E, to myślę, że ten właśnie American Quarter Horse.
<clears throat> Mhm, też tak myślę.
E, dziesiąte, kim jest dla ciebie, e, dla mnie, kim jest, kim, kim, kim jest dla mnie Rita, a dla Rity kim jest Lucy, czyli ja. <laughs> E, to oczywiście jesteśmy siostrami ciotecznymi.
Mhm. Kuzynkami, jak niektórzy mówią, ale my mówimy siostry cioteczne.
No. No. E,
Bo mój tata i jej siostra i jej mama są rodzeństwem.
są rodzeństwem. No. Jedenaste pytanie, czy interesujecie się szlejchami? E, ja się interesuję, ja mam około czterdzieści figurek, więc myślę, że mam dosyć sporo. A Wera, no,
No, ja się interesuję, ale nie mam... Znaczy, bo ja lubię szlajchy, na przykład jak y, jadę do y, Lucy, to, to zawsze coś tam robimy z nimi.
no,
No ale tak to nie zbieram.
no tak to Wera nie ma żadnego. Dwunaste pytanie, ile razy jeździcie w tygodniu?
W tygodniu jeździmy raz, zawsze w piątek o siedemnastej.
A jeżeli na przykład są wakacje, to jakoś tak dwa razy w tygodniu około. E, trzynaste pytanie. E, podobają Wam się nowe konie Quarter Horse? <laughs> Już wspominałyśmy chyba dwa razy, że są przecudowne, są naszymi najulubieńszymi końmi, są przecudowne. Chyba się Wera ze mną zgodzi. <laughs>
Mhm. Byśmy ich nie kupiły, gdyby były brzydkie.
No. I ten kolor ogólnie nam się najbardziej podoba.
No.
E, czternaste. Jaka jest Wasza ulubiona rasa w realu? Koni w sensie. <laughs> E, moja to jest fiordzka rasa fiord.
Aha. Mój to fryzy chyba. Znaczy ja ogólnie mam takie swoje trzy chyba najulubieńsze rasy.
Ale to chodzi o jedną, bo ja też mam więcej niż je, je, też mam więcej niż jedną.
No wiem.
Dobra. E, piętnaste. Jakie jest wasze ulubione miejsce w S S O? W sensie tam miasto, kraina typu, nie wiem, Srebrna Polana, tam Wilday. To ja się nad tym nie zastanawiałam.
Właśnie.
<laughs> Więc e, powiedzmy, że najbardziej lubię Jerleham.
No ja chyba też, bo tam jest najwięcej rzeczy. Albo Jorvik City też.
Znaczy, bo w sensie to takie miłe miejsce, takie spokojne miasteczko, takie bardzo fajne, mi się bardzo podoba. Szesnaste. Jakie jest wasze hobby oprócz jazdy konno oczywiście? <laughs>
Yy, no jazda konna to jest numer jeden, a taka druga, no to...
Nie wiem, ja lubię ogólnie sport, lubię jeździć na rolkach, na przykład na deskorolce, czy na takich rzeczach różnych.
No to ja podobnie takie jak Icul.
<laughs> Jakby co, to jeżeli ona mówi na mnie Itul, to znaczy, że y, to jest Lucy od tyłu, bo ona tak na mnie ostatnio mówi. Nieważne. Y, siedemnaste. Jaki jest wasz ulubiony kolor? W sensie nie konia, tylko kolor, jako ten kolor. <laughs> To mój, to... A, tylko... Ogólnie najbardziej uwielbiam y, odcienie pastelowe. Wszystkie.
No ja też.
Y, to ja niestety nie dam rady wymienić jednego, bo to jest niemożliwe w mojej sytuacji, więc ja muszę wymienić kilka. Oczywiście chyba, chyba, chyba bardzo najulubieńszym kolorem jest pastelowy fioletowy. Bardzo lubię też taki mocny granat i bardzo, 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 bardzo najulubieńszy zdecydowanie to jest Galaxy, tak jakby to nie jest tak do końca kolor, tylko takie, takie, taki rodzaj koloru. <laughs>
No, no to ja właśnie też lubię Galaxy, lubię wszystkie pastelowe, no i lubię czarny, biały.
No to ja też biały lubię, ale czarnego to nie.
Znaczy czarny to tak nawet.
Chociaż czarny to ja się właśnie na Star Stable najczęściej tak ubieram, ale cicho.
Mm, ale tak to lubię praktycznie wszystkie kolory. Takie ładne.
No. <laughs> E, osiemnasty. E, osiemnaste pytanie. Jaki jest wasz ulubiony słodycz?
Um,
Mój to Reese's, Reese's, jakoś tak.
Reese's.
No, tak, tak, tak.
E, to ja ogólnie też lubię, ale moje najulubieńsze to jest Kinder Bueno. Miam, miam, miam.
<laughs>
E, dziewiętnaste, czyli przedostatnie pytanie. Czy kiedyś kopnął cię koń? Mnie nie kopnął nigdy koń.
Mnie też nie, ale yy, no właśnie.
<laughs> Ugryzł. Mnie ugryzł już chyba dwa razy, ale to nie boli, <laughs> bo najczęściej, najczęściej konie nie gryzą w, na przykład w skórę, tylko na przykład w kurtkę albo coś takiego.
Mnie raz ugryzł.
I ostatnie, dwudzieste pytanie.
No.
Jak, jakie jest twoje ulubione imię konia w S S O? To szczerze, to chyba najulubieńszy to jest właśnie Fire Angel. Ten właśnie, nie chodzi o to, że to mój najulubieńszy koń, tylko po prostu jakoś tak mi się podoba Fire Angel, tak, tak podoba mi się.
A mój to wszystko praktycznie z Angel, na przykład, nie wiem, Snow Angel, Fire Angel, Dark Angel. No, lubię właśnie te z Angel.
A ja ogólnie chyba najbardziej lubię Skis na słoń. <laughs>
No, albo właśnie Skis też jest fajny.
Ale to jednak jest moje ulubione Fire Angel. Więc...
I, i jeszcze jedno, bo pewnie będziecie się pytać na przykład skąd mamy, właśnie ja na przykład lubię te Reese's, <laughs> ja to tak nazywam, to po prostu u nas jest w mieście taki sklep z amerykańskimi słodyczami.
<laughs> Więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli spodobają Wam się nasze nowe stroje, to dajcie łapkę w górę.
Komentujcie.
Subskrybujcie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!
Pa!